Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I get caught out, and I'll be falling all the way down. Hundred, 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 hundred headlights making me blind. All of your pleasures catching my eye. If I jump once, then I never think twice. But your temptation's making me stay another night. And my senses only lie to me, lie to me. I don't know how it feels so right to me, right to me. I gotta check myself before I get what I want. Find out it's not what I thought it was. And you know I gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I get caught out, and I'll be falling all the way down. Turn my head and shut my eyes. Doesn't even matter if I'm wrong or right. 'Cause if I don't walk, I keep messing around, and I'll be falling all the way down. Tell myself leave while I'm still strong. Don't look back till I'm ten miles gone. And when the road stops, I'm gonna keep on until I end up in the place that I belong. But the pressure's pushing me back again, telling me not to pretend there's any use even trying to get you out my head. So I lift my feet off the ground and I'm gonna walk right out. Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I get caught out, and I'll be falling all the way down. Turn my head and shut my eyes. Doesn't even matter if I'm wrong or right. 'Cause if I don't walk, I keep messing around, and I'll be falling all the way down. Won't get caught in the old fly trap. Run away, run away, never come back. No way I'm going down like that. No, no, run away, run away. No, I can get caught up again. No way, no, no. Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. If I don't walk, then I get caught out, and I'll be falling all the way. I'll be falling all the way down. Shut my eyes, shut my eyes. Doesn't even matter if I'm wrong or right. Doesn't even matter. I keep messing around, and I'll be falling all the way down. Yeah.
I'm better walk now. I'm better walk now. Yeah. No, no, no. Better walk. Yeah, no, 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 no. Oh. Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. Cause if I don't walk, then I get caught out. And I'll be falling all the way down. Hundred, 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 hundred headlights making me blind. All of your pleasures catching my eye. If I jump once, then I never think twice. But your temptations making me stay another night. And my senses only lie to me, lie to me. I don't know how it feels so right to me, right to me. I gotta check myself before I get what I want. Find out it's not what I thought it was. And you know I gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. Cause if I don't walk, then I get caught out. And I'll be falling all the way down. Turn my head and shut my eyes. Doesn't even matter if I'm wrong or right. Cause if I don't walk, I keep messing around. And I'll be falling all the way down. Tell myself leave while I'm still strong. Don't look back till I'm ten miles gone. And when the road stops, I'm gonna keep on until I end up in the place that I belong. But the pressure's pushing me back again, telling me not to pretend there's any use even trying to get you out my head. So I lift my feet off the ground and I'm gonna walk right out. Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. Cause if I don't walk, then I get caught out. And I'll be falling all the way down. Turn my head and shut my eyes. Doesn't even matter if I'm wrong or right. Cause if I don't walk, I keep messing around. And I'll be falling all the way down. Won't get caught in the old fly trap. Run away, run away, never come back. No way I'm Going down like that. No, no, run away, run away. No.
Po klubie lecimy. Wyłączyłem mikrofon niechcący przed chwilą, ale najpierw otworzę paczkę za ten ostatni. To ostatnie S B C. Paczka piłkarzy Electrum.
Nie ma szans, że to będzie Puyol. Nie ma opcji, że to jest
O, kolejny walkout, znaczy inform. Teraz y, trafiłem Burna.
Glasburn.
Ej, wymienny, czyli mam dziesięć kak. I mamy to. Yy, dobra, wszyscy na Quixel idą. Co ja się będę? Co ja się będę? pięćdziesiąt k dalej mam na koncie ze stu. A zrobiłem ikonę. Dobra, ja zasłaniam mordę.
Dobrze.
Znaczy ekran. I leci. Leci paczka. Mogę pominąć. W sumie to nie widziałem, czy są przy jakieś... Dobra. Patrzymy. Czy są jakieś ekrany. Znaczy no, te flary zafajdane. Czemu wchodzę w S B C? Transfery.
Nie ma, nie ma Puyola, dobrze.
Kurczę. Ej, to jest plus, no to jest plus.
Jakbyś trafił Puyola, to ja nie wiem. Ja nie wiem, co ja bym zrobił.
<laughs> Dobra, specjalny. I teraz od, od, od tyłu lecimy. Od tyłu. Eee, W K S. Nie ma.
Śląsk Wrocław.
W K S Śląsk Wrocław. Eee, Węgry. Mm, nie ma niestety.
Nie ma Fleron Puskus.
Eee, Urugwaj. Eee, znaczy Ukraina. Z Urugwaju jest jakaś ikona? Nie ma chyba.
Nie wiem, pojęcia.
No właśnie.
Dzisiaj to jest dla mnie dziwne.
Bo powiedziałem Urugwaj, ja miałem na myśli Ukraina. Walia? Nie ma. Nie ma.
To jest największe szczęście, że nie ma tej wali, nie?
No, czy ja wiem, czy największe? Dobra, Szwecja. Jezu, się zesrałem, bo ja mam tego Carlsona, ale bez skrzydło.
Że to będzie coś potężnego. Ja coś na te Brazylię.
Jezu, o, Szkocja. A, nie ma Dalglisha.
Lekko na Brazylię się zawsze zastanawiam, czy nie jebnął się w obliczeniach.
Yy, Senegal.
Nie ma nic.
Wiem, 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 tylko tak patrzę. Rumunia. Nie ma.
Całe szczęście.
Dobra, Portugalia. Dobra, Polska. <laughs>
Oj, Polska, kurwa.
Yy, z Norwegii ktoś jest?
Mm.
Jezu, już nie pamiętam.
No ja nie wiem, no. Z Norwegii nie ma nikogo.
Meksyk nie ma. W tym, ej, w tym, w tym, w tym, w tej fifie tylko jedno, jedno takie wybieranie po klubu, znaczy szukanie po klubu miałem złe, słabe. Dobra, stąd już nikt. Eee, Tutaj ktoś jest. Jezu, ja chyba zapominam o takich najmniej oczywistych krajach, mi się wydaje. O, czekaj, z Irlandii jest ktoś na pewno. Dobra, to jest ten Kim wypożyczony. E, e, o, może Best. No i nie ma.
Krystian, wytrwaj, wytrwaj.
Z Islandii ktoś jest?
E, Z Islandii?
No. Dobra, sprawdzę na wszelki, nie ma. Ja już nie pamiętam w ogóle.
Jak z Islandii? Kto mógłby być?
Nie wiem nawet. O, Gana, może Essien. Kurczę, pieczeń. Dobra, Dania? Nie. Yy, ktoś jeszcze tutaj? Obawiam się, że to będzie Anglia i to jest największy minus. Yy, Czechy nie ma, okej. Okay. Ktoś tu... Nie, nie. Chyba zapominam o takich. O, Bułgaria może. Nie.
Krystian, przeżyjesz, wierzę w ciebie.
<laughs> O, jaka fajna flaga Bhutanu. Bhutan. Dobra, A. Yy... Ktoś tu jest w ogóle?
Ale z czego?
Na A coś. Nie, nie ma. Dobra, już do najlepszych wchodzę. To Anglia. Dobra, Anglia. <laughs> To już może się zakończyć w tym momencie.
Dokończę.
Dobra? Nie ma, nie ma Anglii.
Dawaj Portugal, nie, nie, dawaj e, Hiszpanię, albo Włochy, Włochy, Włochy.
Hisz, Hisz, Włochy, no Włochy. Baggio! Teoretycznie to nie jest zły traf.
Mówiłem o nim.
Teoretycznie to nie jest zły traf.
Pięć gwiazdek w sztuce.
Dziś pięć gwiazdek oraz ja... Dobra, nie.
Ta piosenka jest fajna, ale zbytnio przepierdolona w każdą stronę.
No i dobra, ten Baggio... Kurczę, spodziewałem się kogoś lepszego. Już tak, no tak, tak coś czułem, że będzie ktoś lepszy, ale... Baggio not bad, not bad.
Ja bym nie narzekał na Baggio chyba.
No fajne, całkiem staty ma.
Praktycznie nic nie przepaliłeś, to jest...
No, no, tylko nie mam jednego napastnika, ale mam pięćdziesiąt ka na to.
To komu ty przepaliłeś znowu? Aha, miły.
No, żółtków.
Pedał.
Muszę S P N S N kupić, dobra.
I odpalam.